Siemka, siemanko, tutaj ja, Michał. W drugiej części, jak się obsługiwać gitarą, jest ze mną Wika.
Taśma.
No. Jak pamiętacie, to jest gitara nieprawdziwa, można do niej yy, przyczepić kabelik z głośnikiem. Można też przyczepić do Bluetooth, ale telefon.
Ty można, ty można mieć przezroczyste.
Nie do telefonu, tylko do głośnika. Dobra. Ja to wczepię tu, bo już Wika tutaj obczepiła.
Michał, a zapomniałeś coś powiedzieć.
Co? A to na koniec. Dobra, patrzcie. Pierwsza zaciśnięta, nie zaciśnięta. Druga zaciśnięta, nie, zaci- nie zaciśnięta. Pierwsza, trzecia zaciśnięta, nie zaciśnięta. Weź to uczyć.
No.
Czwarta zaciśnięta, nie zaciśnięta.
A ja muszę naprawić kabel.
Piąta zaciśnięta. Aha. Piąta zaciśnięta, nie zaciśnięta. Szósta zaciśnięta, nie zaciśnięta. Dobrze. Teraz słuchajcie, jak ja gram. Ja mam własną gitarę i to prawdziwą. Kiedyś wam prześlę, prześlę film, na której, na, który na tej gitarze gram. Dobra, ale słuchajcie, jak ten jest dźwięk.
Mnie tu nie ma.
No. Nie ma Wiktorii tutaj. Dobra, potem w trzeciej części powrócimy do tego. Ale pamiętajcie, nie wolno nigdy y, iść pod prąd. No z gitarą. Dlatego, że patrzcie, gitara elektryczna y, posiada z elektroniki. No. I dlatego, patrzcie, jak się bierze o ta, ta gitara, to ona nie jest prawdziwa, bo patrzcie, co to tutaj o ma. A to nie powinno być. To ma być całe czerwone o tutaj i tutaj, a tutaj białe. Tak jak jest pokazane. I jak te guziki są, to jest, też jest dobrze. Na końcu się szarpie to.
Mnie tu nie ma.
Na końcu się szarpie to i patrzcie, co się robi. Dalej, oto. I już się nie da grać. A więc proszę, nie róbcie nic z tą gitarą, dlatego że w końcu może się ona popsuć. No, no właśnie.
Tak jak ta.
Yy, kuzyni Wiktorii, co nie? Oni? Zalali jej głośnik, tak? Czy gitarę?
Nie, po prostu to się rozładowało.
No.
No. Ale proszę nie, kupi, nie kupywać takiej o gitary, dlatego że jest lepsza oryginalna, co nie?
No tylko jak
I to za trzy stówki.
Michał, ty powiedz im, że zrobię jeden filmik dzisiaj.
Hmm. Wika zrobi jeden filmik na swoim kanale.
Tak. I to racja.
Ja kiedyś będę nagrywał rap. Y, Hot sixteen Challenge. Wiem, że to już jest za późno, ale pamiętajcie, nigdy nie wolno wątpić. Dobrze. Jeżeli już wam wytłumaczyłem gitarę, to teraz będę się z wami żegnał. Widzimy, widzimy się w trzeciej części i do zobaczenia. Pa!
Nie do zobaczenia.